A dzień dobry, dzień, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj będzie gra AWolfOrOther. Yy, jestem oczywiście z Piegórką.
Cześć, ja jestem Piegórka.
No właśnie. I oczywiście te, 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 teraz widzowie będą się pojawiać filmy w poniedziałek o szesnastej, w środę o szesnastej, w piątek o szesnastej i o yy, w, w, w sobotę o osiemnastej trzydzieści. Więc ten, polecam sobie gdzieś ten yy, za, zanotować i też to będzie na banerze, który be, będzie niedługo nowy. Ponieważ de- daily się powolutku już nam kończy, niestety. I teraz ten, wy to, y, wy to oglądacie ten odcinek w poniedziałek z AWolfOrOther. E, I w środę i w piątek, w tych dniach, które m-, y, są ten odcinki, będzie Daisl, będzie taki maraton. Bo wiem, że też nie, niektórzy cze-, czekają na Daisl. Zrobimy sobie taki mini ma-, maraton. A potem idziemy z Robloxem i, i Daisl tak na przemian. E, Piegórko, mm, my gramy w tą grę ten, już trochę i możesz ten.
Tak, ja jestem w ogóle, ja jestem w ogóle e, wilkiem teraz, tak chciałam dodać.
No to Piegórko to, to ten, ja idę się ukryć, ale i tak wilk ma taką specjalną zdolność.
Co złożyło?
Piegórko, możesz wytłumaczyć ten, e, jak ten, na czym ta gra polega?
No to jest, e, są e, jakby ludzie, którzy mają e, imiona. No i jest Hunter, który może zabić wilka, jest wilk, którym ja jestem i on zabija tych ludzi. No i jak zabije wszystkich ludzi, to się kończy gra i on wygrywa. Jak go Hunter zabije, to czyli taki łowca, to po prostu się też gra kończy i pisze, że e, po prostu e, ludzie zwyciężyli, o. I też e, ten, o, można...
No właśnie. Tu nie ma takich ten, typowych ników, jak, jak Piegórka napisała, tylko są takie postacie jak Benedykt, yy, na przykład Holly, yy, Stokely i tak dalej. A mam cię, Piegórko, nie, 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 nie mam cię, aha.
Nie masz mnie jednak.
Chciałem cię zabić, Piegórko, ale ładny wilk, Piegórko.
I też, e, tak, bo sobie kupiłam, e, wilk też ma, tak jak StarPlar powiedział, taką zdolność, która pokazuje mu, gdzie są ludzie.
Właśnie, on tak wyje ten, do księżyca, czy nie wiadomo gdzie i tak mu ten, po, pokazuje się, gdzie są ludzie.
Tak, raczej do księżyca.
Więc ten, to jest dosyć fajna funkcja.
No i w tym przypadku, w tym przypadku pisze Wolf Victory, no i jest pokazane, kto został zabity, kto był wilkiem i kto był hunterem.
No właśnie. Dzisiaj, słuchajcie, widzowie, sobie zrobimy z pięciu rundek. I ten odcinek też będzie krótszy, ale niestety nie chcemy się nadwyrężać, ponieważ jesteśmy przeziębieni z Piegórką. E, no i też przepraszamy was, że nie było live'a, ale na, na, na pewno Piegórka kiedyś zrobi live'a, prawda?
Tak, bardzo was przepraszam, no ale no, no niestety no, no nie mogą.
Oczywiście. Ja, ja też jeszcze dodam od siebie, że polecam subskry-, subskrybować ten kanał.
No los tak chciał. Niestety.
No i Piegórko, w jaką mapę teraz chcemy zagrać? Piegórko, powiedz mi.
Ja bym powiedziała, że chcę w Winter Village, więc ja kupuję sobie tak z pięć głosów na...
Ja kupię jeden, bo będę miał ten, y, dobrą liczbę siedemdziesiąt końców, ponieważ my widzowie już trochę gramy w tą grę.
A ja mam...
A, no tak, no i e, też można tutaj kupować różne skiny do wilkołaków. Ja mam sobie tylko e, takim, e, mam tego białego, którego sobie kupiłam po prostu wcześniej.
No właśnie, właśnie. Ja też mam jakiegoś, ale nie wiem, czy dzisiaj będę wilkołakiem. Po prostu, więc ciekawie. E, no i Piegórko, uwaga, kim będziesz? Piegórko, i jaka to jest mapa? Chyba Winter Village, prawda? O, Winter Village.
Tak, to jest, ja jestem Holly. Jestem Holly i jestem nikim.
Aha, wilk wyszedł, ciekawe.
O, wyszedł chyba z gry. Tak.
Wilk wyszedł, więc G G, jej, wygraliśmy.
Tak.
A nie, ktoś zabił wilka.
<laughs>
Czy J H G ciągle jest na serwerze? Jest. Nie, nie ma chyba. Zaraz, zaraz.
Mm.
Nie ma, to on wyszedł.
No, on wyszedł. No, wyszedł.
Wyszedł, wyszedł. No to ten, fajnie, Piegórko, bo wygraliśmy kolejną grę.
Ale to trochę było niefortunne, bo Hunter nie mógł się wykazać.
Właśnie, właśnie, to było smutne. To było smutne, e, okej.
No i kolejne zbieranie mapy.
No to były trochę stracone końce, Piegórko.
No, to były... A nie!
A nie, okej, dobra. Kim jesteś, Piegórko?
To się pomyliłam.
Kim jesteś, Piegórko?
Ja jestem York. Jestem Yorkiem.
A ja jestem Darren. Ale ten. Wiesz może, kto jest teraz wilkiem?
Nie mam pojęcia, przy mnie jest Nigel i za mną idzie.
Aha. Ciekawie.
O, poszedł gdzieś indziej.
Okej, a jaką ty postacią je- jesteś?
Yorkiem.
Jorkiem i gdzie jesteś?
Ja jestem za jakimś budynkiem. Znaczy za jakimś domem.
Aha.
Budynkiem, domem.
Okej. Tu w ogóle ktoś zrobił bardzo dużą rzeź na środku mapy.
O, tak.
No właśnie. Prawda?
Kim ty jesteś?
<laughs>
Jeju, no to już kolejny raz mi kłamiesz na odcinku. No czemu mi kłamiesz?
To było smutne, Piegórko, niestety.
Jesteś Darenem?
No ja, ja, ja jestem Darem.
Tak, no czemu mnie okłamałeś?
Ja jestem wilkiem, panie Piegórko.
No i czemu mnie okłamałeś? Chciałam się spytać ten. O, chciałam ci powiedzieć, nie się spytać, tylko chciałam ci powiedzieć, że masz fajnie, że masz ten woreczek ze złotem.
No właśnie, dostanę więcej końców. No właśnie, widzowie, bo jeszcze ten, za, za ten woreczek taki fajny się dostaje więcej końców ogólnie, więc świetnie.
No.
To jest też fajna, e, ten, możliwość w tej grze. Tu w ogóle ten, ktoś był. O, tu jest Ibis. Witam panią. E, okej. Nie, nie wiem, co ona robiła w, w łazience w tym domku, ale okej, nie wnikajmy jakby, Piegórko. Okej.
No.
Oni tam chyba są tutaj ten, w tym, y, jakby to, to wygląda na kościół, tak mi się wy, ten, wydaje.
Tak bardzo. To jest kościół chyba. O, tam jest.
Tak, tak mi się wydaje.
Y, ten, y, Malwin jest y, hunterem, bo widziałam.
Melvin?
Melvin.
Widzę, faktycznie. Dobra, mam go chyba. Nie mam go? Aha. Jakim cudem? A, zabiłem go, aha. Jakieś bugi, Piegórko, nie wiadomo o co chodzi.
Zabiłeś. Wszystkich zabiłeś. U mnie to było tak w spowolnionym tempie, że nawet nie pytaj.
Zabiłem, no tak. Ale Piegórko, no u mnie jakoś to szybko poszło bardzo.
U mnie to raz po tego Leno- Leonarda, potem po tego Melvina.
Ja myślałem, że mnie Melvin zabił, nie? Ja już tak myślałem, Piegórko.
Też myślałam tak, ale jednak ty go zabiłeś.
No. No i słuchajcie widzowie, ten filmik będzie też trochę krótszy, ale nie ma zbyt dużo do pokazania w tej grze. Ale takiego pokazać można na odcinku, w sensie, że ten... M- m- można z niej zrobić odcinek, ale niezbyt długi. Prawda, Piegórko?
Tak.
I oczywiście zapraszamy na nasz serwer Przyjaciele Star... E, nie, to jest stary serwer, na miasto StarPlara, link w opisie. Zapraszam też do mojego grafika na Instagram. No i tak, e, Piegórko, na jaką mapę głosujesz? Ja na żadną, bo mi szkoda końców.
Tym razem ja mam dużo pieniążków za na Great Manor, tak z cztery, nie, trzy głosy, bo tam ktoś inny.
Okej, to ja dopłacę jeden i będziemy mieć pięć głosów. Jej! Będziemy mieć pięć głosów, Piegórko, kupionych.
<laughs>
I tak teraz ktoś kupuje sześć na Winter Village. <laughs> O, kupili ten, na Great Manor, więc świetnie.
Widzisz? To jest takie coś, że
No uwaga, Piegórko. Uwaga, kto będzie ten? Wilkiem.
ja chyba będę hunterem, bo mam dużo procent. Znaczy ten, mam duże pole.
Ja już wiem, że jak ty będziesz... Ja wiem, że jak ty będziesz, to już mi nie powiesz, że, że ty jesteś wilkiem. Jesteś hunterem?
Ja ci powiem. Nie, nie jestem.
Kurczę, szkoda. Dawaj, idziemy do tego tutaj kościoła. Kościoła.
Dobra, koś, tak, koś, kościoła, kościołu, nie wiem jak to się odmienia.
Kościoł? Nie wiem też, jak to się odmienia. Tu w ogóle zaraz wilk zrobi rzeź, więc ten. Tak, ta, ta, tak.
Chodź, ty jesteś Ibis?
Tak, ja jestem Ibis, a ty?
Ja jestem Darren.
O, no to witam, witam, dzień dobry. E, okej. I tu tak wilk na, na nas jest już zaczęony. To będzie Benedykt, Piegórko. Uciekaj od Benedykta. Czy to jest on?
Zostaw mnie, Benedykcie.
Wow! Za mną był! Jak ja ten, Piegórko, normalnie już ten. Taki jumpscare był, że hej! Jak za mną był, jak się zakradł.
<laughs> Uciekłam! Uciekłam!
Dawaj, Piegórko!
Nie, uciekłam.
Dawaj, dawaj.
Oni mnie wilk! Na jaki wilk? To wilko, wilkołak, wilk?
To jest wilkołak, Piegórko.
No to jest wilkołak, raczej wilk nie, nie chodzi na dwóch łapach i nie...
No to Piegórko, ten, nie przewiduję ci do dobrej przyszłości, Piegórko.
Zostaw mnie, a nie wilkołaku.
O, ma, macie pie, pie, Piegórko, niestety. Ślepa, ślepa za ten.
Jeszcze mnie nie ma, jeszcze nie.
Ślepa ten, ścieżka. Ale skacze tutaj za tobą, pan wilkołak. Ale skacze, Piegórko, żeby cię dorwać. O, dorwał cię, Piegórko, niestety.
No nie, no niestety.
To było smutne, to było smutne.
Trudno się mówi.
To było smutne, Piegórko.
Szkoda.
No okej, to dobra, kto był tym wilkiem? O, Naja, Naja cię dorwała, aka Nora. Więc ten.
Tak, no ja, Nora.
Uwaga, co zrobi Nora? Czy Nora wszystkich zabije?
No, kto jest jeszcze? Jeszcze jest Leonardo, który się wisi na lampie i Malwin, który jest hunterem kolejny raz.
Nie no, dużo jeszcze osób jest, Piegórko, dużo jeszcze osób jest.
No, trochę jest osób.
My poszliśmy jako ten, dwóch pierwszych.
Ty, czemu Jorg wisi ten w powietrzu?
No. Jakby, co to się stało? U mnie on y, bardzo, bardzo ciekawie wygląda.
Cheater? O, jest Oakley.
O!
U mnie zniknął jakby. Ale okej, jakby...
U mnie też zniknął.
O, i wrócił. Aha, ciekawe, jakby ten. Może go Roblox wywalił, albo to jakiś cheater, nie wiem. E, okej.
Nie wnikam. Ja nie wnikam na przykład.
No ciekawe, czy ten, czy Naja kogoś znajdzie jeszcze.
Co się tam działo?
Raczej znajdzie pie, Piegórko. Więc ten.
Raczej tak.
Ciekawie, nie? O, Wayne'a widzi.
Tu jest ten Leonardo. Y, ten. Leonardo na lampie. I on ma ten.
No właśnie, jest Leonardo.
Kuszę, ale oni chyba się teamują. Ale nie wiem.
Tak. No to widzowie, słuchajcie, ten.
Nie wiem.
My się widzimy ten. Za chwilę ja wam tutaj zrobię przyspieszoną wersję, jak Naja każdego próbuje dorwać. Widzimy się w kolejnej rundzie. No, uwaga, Piegórko, kim jesteś?
Yy, nikim.
Ja zapraszam cię do kościołu, yy, ponieważ...
Ja już jestem w kościele.
Tak, świetnie. Ponieważ ja jestem bardzo ciekawą osobą. Więc wiesz.
Jaką?
To do, domyśl się, Piegórko.
Czy ty znowu jesteś wilkiem?
Siema, siema. Witam, witam. Benedykt tutaj ten jakąś przemowę ogłasza jakby. Piegórko, ja ci zaraz coś pokażę.
O, widziałam.
Kim ty jesteś?
Nie powiem ci.
Okej. To myślę, że tutaj pójdę.
Zgaduj.
Okej, to kogo zabić?
To?
Kto jest wilkiem? Dzień dobry. To ty jesteś, tak? Piórko.
<laughs> No.
Benedyktem? Tak? To ty?
Tak.
Okej, no to pożegnaj się z życiem, Piegórko. Ty jesteś wilkiem na pewno.
No zostaw mnie.
Nie no, żartuję. Będziemy tutaj czekać na wilka, Piegórko.
Ja sobie będę stała na arenie.
Ale to też może być Darren w, te, w, w teorii, nie?
No w sumie w teorii może być.
Czekaj, no wyjdę tutaj, zobaczę co tu... O! Primrosa idzie. Jakby ja tu będę tutaj stał, jak ten... Jak ona be, będzie do mnie szła, to będziemy...
Primrosa! Primrosa! Primrosa!
Ona jest?
Tak, ona, bo przez przypadek wyjęła. Ona.
A, no to szkoda już jej. O, tu jest. No chodź, Primroso, no. Kurde, no nie trafiłem. Piegórko, odsuń się, bo ja tu muszę trafiać.
Jest!
Dobrze!
Brawo! Ja mam tego ładnego wilka, którego ja mam.
Brawo, dobrze.
Takiego śnieżnego.
Szkoda, że, szkoda, że ona przez, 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 przez przypadek wyjęła wilka. Oj, jeszcze mia, mia, miała tego samego co ty.
No, ale...
Jak, jak powiedziałaś, no.
No. Bardzo ładna.
Najgorzej właśnie.
A Radella... Uratowałeś życie Radelli, bo ona szła do kościoła.
Właśnie, uratowałem jej życie, no właśnie.
Radella.
Radella się może cieszyć, że ja byłem takim dobrym hunterem.
No.
Więc fajnie. Okej. Yy, szkoda, że tu nie ma ogólnie więcej map. Bo wtedy tryb byłby bardziej atrakcyjny.
No, przydałoby się. No.
Ogólnie. Ale Myślę, że kiedyś zrobimy sobie ten, yy, z widzami customy w Wolf or Other o Robuxy, więc ciekawie. Me, pe pewnie ten, na jakimś live'ie, więc polecam subskry subskrybować ka kanał. Co o tym pomyśle sądzisz, Piegórko?
Myślę, że fajny jest.
W ogóle ktoś kupił piętnaście głosów na Great Ma Manor. Czy to ty?
Nieprawda, bo ja, ja kupiłam cztery, to on kupił tylko jedenaście.
Aha, <laughs> ciekawie.
W ogóle chciałam ten, chciałam y, trochę kupić na tą mapę, trochę na tą i kupiłam cztery na tą, cztery na tamtą, ale tak naprawdę chciałam village ten, ale wyszło ta mapa.
A czemu? O! No, to było smutne, Piegórko. Kim jesteś?
Y, nikim, ale wiesz, jakie ja mam duże pola ten, y, na Huntera albo na Wilka?
Aha.
Właśnie, więc no, może będę w następnej rundzie.
Fajnie. A kim ty jesteś, Piegórko? O, ja, ja wiem, kto jest wilkiem. Wilkiem jest jakaś Radella, bo ja jestem ten, Ibis.
Kim? Okej.
Więc wiesz, jakby ten, e,
Ja jestem Fern.
okej. Kim jesteś?
Fern.
No okej, no dobra. Um,
Fern. Ja nie wiem, czy to jest dziewczyna, czy chłopak.
Fern? To do, dobre pytanie, Piegórko.
Naprawdę nie wiem. Fern. O.
Zginęłaś, pie, Piegórko?
Wilk, Wilk mnie zabił.
To smutne.
Ty! Ibis, ty nie jesteś Ibis.
<laughs> Ale to był prank, Piegórko. Prank, Piegórko.
Czemu ten twój, czemu ten twój wilkołak ma spódnicę? Taką.
Dobre pytanie, jakoś on lubi te spódnice.
Jakąś.
O, witaj, Primrosso. E, on się, on, Piegórko, on się wzorował na Primrosie, bo on ma, mają takie same spu, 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 spódniczki.
No i czemu mnie znowu okłamałeś?
Za to mój wilk ma spódniczkę i ma sześciopak, Piegórko, więc wiesz. Idealne, idealne cia ciało wilka jakby.
No bardzo ciekawe. Czemu mnie zabiłeś? Znaczy nie, nie, że mnie zabiłeś, znaczy dobrze, że mnie zabiłeś, ale czemu mnie okłamałeś? Nie kłam mnie tak.
To było smutne, pie Piegórko. Pamiętaj, nigdy nie wierz mi na odcinkach, gdzie gramy w jakiś tryb z, z zabójca.
Nie kłam mnie tak. No ja najgorsze jest to, że ja nie widzę jak ten, jak ty ten, jak twojego ekranu i ja ten.
Jak co, Piegórko?
Nie wiem, czy ty kłamiesz, czy nie.
No to smutne, Piegórko.
Ty zawsze wychodzisz, że kłamiesz.
Ale ja tu w ogóle się nie mogę ten.
Kłamco.
Nie mogę się dostać tu na, tu na górę, no najgorzej. Ta osoba idzie tutaj do budynku pewnie po łuk. Biedna, ona myśli, że coś zdziała mi. Witam, kto mi został, Piegórko? Jaka osoba? Piegórko?
<laughs> Taki ibis.
A Ibis! Postać, za którą się podawałem.
O.
Ibis, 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 chodź tutaj.
Tak, podszywałeś się.
Ibis, witaj.
Podszywałeś się.
O, i ostatnia runda, która ten, którą wygramy.
Byłeś Rabellą!
Byłem Radello, Piegórko, niestety. Kolejny końc na moim tym koncie.
Ja muszę być w tej rundzie po prostu.
Słucham?
Mam nadzieję, że będę w tej rundzie.
No jak ten, nikim nie będziesz, to, to kończymy ten odcinek, Piegórko.
Okej.
Więc wiesz, uwaga. Proszę się szybciej wczytywać, mapo, proszę.
Okay. O, tam. No. <laughs>
O, wczytuję się. Uwaga, uwaga. Kto będzie wilkiem? Czy ty jesteś, Piegórko?
Jestem Hunterem.
Naprawdę?
Tak.
Ja jestem Holly. To gdzie idziemy?
Ja jestem York. Jestem York.
Nie no powiedz, Piegórko. Gdzie idziemy teraz?
Czemu mu... No przecież ja ci mówię, że jestem York i ja nie wiem, gdzie idziemy.
To ja idę ten, do kościoła, ty?
A też idę do kościoła.
Zapraszam tutaj, zapraszam.
Idę, idę. A ty kim jesteś?
Ja jestem Holly.
Holly, okej.
Idziesz do kościoła, Piegórko?
Holly. Tak.
Okej. Siema, Piegórko!
Znowu? Jakim cudem?
Też się zastanawiam, Piegórko, jakim cudem. Jak do tego doszło, nie wiem.
Ale ty jesteś.
<laughs>
Ale ty jesteś. Jaki mały wilkołak z ciebie.
Mądry, no sto I Q, Piegórko. sto I Q zagrania.
Czemu ty mnie kłamiesz znowu? Ja myślę, ja byłam pewna, że ty już mnie okłamiesz, bo ty już byś tak nie mógł.
Starplar ten.
<laughs>
To sto... Ten. U mnie Radella się jakoś kompletnie przewróciła, nie?
U mnie to ona w ogóle y, ma ten, rozczłonkowaną głowę od szyi, ręce od tufu.
U mnie też, nie no właśnie, u mnie też. O to, o, o to chodzi, że u mnie też.
Tufu.
Okej, witam, dzień dobry. Jakby, jak tutaj się dostać do pana?
Ja już ci nie będę wierzyć. Nic co powiesz.
To jest tak, jak tutaj się do nich dostać na górę? Piegórko?
Idziesz z tego, z dachu przecież.
A, no właśnie. Zgadza się. Tylko on spadnie zaraz pe...
Przynajmniej, przynajmniej twój wilkołak.
pewnie po łuk. Tak mi się wydaje.
Przynajmniej twój, twój wilkołak nie ma spódniczki.
Teraz? Nie ma? O, nie ma, faktycznie.
No nie ma teraz spódniczki.
A, bo ja wtedy byłem tą Radello czy kto, czy kimś, która miała spódniczkę.
To była Radella, tak. To była Radella, bo ona ma też taką wielką.
Wydaje, tak.
Ten Stockley, to on nie idzie po łuk.
Zgadza się. Właśnie wiem, jestem już przy, przy nim. Zaopiekowałem się nim, pie, Piegórko.
Ach ty.
Więc to było smutne, ale prawdziwe. No Piegórko, oceniam ten odcinek jak bardzo dobry, bo dużo razy byliśmy tym wilkołakiem, przynajmniej ja.
Chyba ty. Dużo razy też mnie okłamałeś, ty.
No właśnie. No, to było smutne, Piegórko.
Wilkołaku.
E, Piegórko, mam pytanie.
No i kłamiesz mi cały czas.
Gdzie tu można wejść na dach?
<laughs> No?
Gdzie tu można wejść na dach?
No przecież y, ten. Y, jest takie coś tam. Jak są te schody, idź do przodu.
Aha, tutaj?
I w lewo. I, i lewo, lewo. Lewo.
Tu?
Lewo. Tak, prosto. Nie tu. Wróć tam, gdzie byłeś.
Tu? A tu, okej, dobra, tak ten.
Tam, gdzie jest ta kama... Tak, i tu.
Mia miałem laga mózgu.
Ach.
Okej, jest tutaj Bruk.
No, to był naprawdę prawdziwy lag.
Akurat jest tutaj Bruk, więc e, Bruk, chodź tutaj, jakby. Chodź tutaj, Bruk, halo.
Ciekawe kto... W ogóle wiesz, gdzie jest łuk?
No to ten, widzowie, dziękujemy wam za odcinek, trzymajcie się, no i papa. Piegórko, pożegnaj się.
A, papa. <laughs>
No, miłego dnia, wi- widzowie.